Mężczyzna nagle zauważył, że lekarz siedzący naprzeciwko niego ledwo co czuje. Zaczął podejrzewać, że ten lekarz nie jest człowiekiem. Ochlapał twarz lekarza szklanką wody. Lekarz nic nie powiedział. Potem wyciągnął stopy spod spodni. Okazało się, że jego spodnie były po prostu za długie. Mężczyzna szybko przeprosił lekarza. W tej samej chwili lekarz wycierał wodę z twarzy. Mężczyzna chciał podać mu lustro, ale przypadkowo zdał sobie sprawę, że odbicie lekarza zniknęło. Znów się spiął. Może ten lekarz jest jakimś potworem. Chwycił szklankę i ponownie ochlapał twarz lekarza wodą. Lekarz popatrzył na niego źle i powiedział, że to coś na stole to nie lustro. To tylko zdjęcie. Prawdziwe lustro było po drugiej stronie i niezręcznie przeprosił ponownie. Lekarz nieumyślnie złapał mężczyznę za rękę, a ten szybko się odsunął. Temperatura ciała lekarza była bliska zera, zdecydowanie nienormalna. Aby udowodnić, że jest człowiekiem, lekarz zaczął ciężko oddychać. W następnej sekundzie lekarz wyciągnął igłę, ukłuł się w palec, a następnie wyjął torebkę soku pomidorowego. Mężczyzna w końcu mu uwierzył. Obaj zaczęli się nawzajem przepraszać. Właśnie wtedy pielęgniarka otworzyła drzwi i zapytała mężczyznę, dlaczego mówi do siebie. Mężczyzna był oszołomiony. Teraz był pewien, że lekarz nie jest człowiekiem. Wtedy pielęgniarka zwróciła się do lekarza i zapytała: czy ten pacjent już nie umarł? Lekarz spojrzał na krzesło z konsternacją. Mężczyzna zniknął.